Dzień dobry Państwu, witam Państwa Stanisław Brzozowski. Oglądacie Państwo telewizję Telepress. Dzisiaj pozornie by się wydawało, że jestem sam, ale to nie do końca prawda, bo z drugiej strony kamery jest pan, pan, dla Państwa oczywiście, dla mnie to jest Jarek Kupraszewicz, pseudonim Jaro, bez którego, proszę Państwa, nie obejrzelibyście nic, bo w zasadzie to ja sobie tutaj trochę pogadam, a cała technika i e, cała e, ta taka na, najtrudniejsza rzecz, obróbka i tak dalej, to należy do niego. Także jesteśmy dzisiaj we dwóch, tylko ja tutaj, on tam. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, przechodzę do rzeczy. Mianowicie zajmiemy się dzisiaj wypowiedzią pani minister Barbary Nowacka, znaczy Mawacka, nie, prze, przejęzyczyłem się. Chciałem powiedzieć, że chodzi o wypowiedź minister edukacji Barbary Nowackiej, która wzięła udział w międzynarodowej konferencji My jesteśmy pamięcią, nauczanie historii to nauka rozmowy, która była zorganizowana z okazji osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego zagłady Auschwitz-Birkenau. Proszę Państwa, zanim jeszcze przejdę do konkretnie do wypowiedzi pani minister, to chciałbym się chwilę skoncentrować na pewnych terminach. Mianowicie zauważyliście Państwo, że często w ogóle używa się terminu nazistowski, naziści, natomiast pomija się często niemiecki. Ale tak też jeśli chodzi o ten nazistowski, to w sumie nie wiadomo do końca, o co tutaj chodzi. Bo ostatnio to nawet wychodzi na to, że naziści to byli jacyś przybysze z kosmosu, którzy zniewolili naród niemiecki i ten naród niemiecki stał się ofiarą, pierwszą ofiarą nazistowską tak zwaną. A żeby tak konkretnie już, to nazistowski znaczy narodowo-socjalistyczny. A narodowo-socjalistyczny to jest Jak słychać w nazwie, to jest socjalistyczny, tylko o odcieniu narodowym, nie internacjonalistycznym, tak jak powiedzmy komunizm, który też był s-, s-, lewicowy, tylko po prostu narodowy. No i żeby jeszcze jakby dokładniej mm, mm, udokumentować czy, czy udowodnić lewicowość tego systemu, no to zwrócę uwagę, że Hitler, który był Führerem trzeciej Rzeszy i jakby dowodził tym całym systemem, był wegetarianinem. I to był bardzo takie, bym powiedział, też lewicowe podejście. On bardzo kochał zwierzątka, nie jadł w ogóle mięsa, no ale nie przeszkadzało mu to akurat, żeby wysyłać milionami ludzi na śmierć. No, nie robił tego oczywiście sam, własnoręcznie, miał do, do, do tej mokrej roboty swoich ludzi, chociażby Himmlera. No i jeszcze, jeszcze ja jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę, mianowicie chodzi o obóz Auschwitz-Birkenau, bo tak w ogóle to już w tej chwili nie mówi się w ogóle o tym obozie jako obozie zagłady, gdzie tam były mordowane wszystkie nacje, między innymi też masę Polaków zostało tam zamordowanych, tylko jest to w zasadzie już zawłaszczony obóz na rzecz narodowości żydowskiej i właściwie wszystkie obchody są podporządkowane uczczeniu Holokaustu. Ja przypomnę, że w czterdziestym roku ten obóz został ustanowiony dla polskich więźniów politycznych. I w tym obozie między innymi znalazło się dwóch kuzynów moich, którzy po roku czasu po prostu wyszli z tego obozu, ale już przez komin, niestety. No, to jest przykre, ale, ale taka, taka była rzeczywistość, nie? Także to nie jest tak do końca, że to był od razu obóz zagłady i, i że to był tylko obóz zagłady dla Żydów. Więc to jest takie jakby kwestie historyczne, które chciałem wyjaśnić. Natomiast przejdźmy teraz może do samej wypowiedzi pani Barbary Nowackiej, która powiedziała tak, cytuję: na terenie okupowanym przez Niemcy polscy nazi-, naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady.
No, na początku zauważyliście Państwo, na czym polega przejęzyczenie. Przejęzyczenie polega na tym, że człowiek no, jakimś tam trafem zmieni jedną literę, zmieni jakieś tam słowo, zdanie, ale w tym momencie się orientuje, że popełnił przejęzyczenie i się po prostu poprawia. Natomiast pani minister wygłosiła to, co miała wygłosić i nie zareagowała w ogóle. A nawet też nikt z tych słuchających nie zareagował, natomiast zareagowała dopiero jak opinia publiczna się zbulwersowała tą wypowiedzią i zaczęła po prostu protestować przeciwko temu. No to wtedy oczywiście Departament Komunikacji Ministerstwa Edukacji Narodowej zaczął przekonywać, że to, to było tylko przejęzyczenie. Mało tego, nawet Donald Tusk powiedział po spotkaniu, na konferencji prasowej, po spotkaniu z Justinem Trudeau, że przejęzyczenie to nie jest taki problem, że wykorzystał to oczywiście od razu politycznie, bo, bo przekierował jakby całą, cały problem, mówiąc, że problemem to jest współpraca tak naprawdę A F D, czyli Alternatywy dla Niemiec, z Konfederacją. Bo, bo i tu jeszcze wie pan, wiecie Państwo, yy, chciał to jakoś dokładnie yy, umotywować, no i powiedział, że on yy, nie będzie, nie będzie tutaj tego zwalniał pani Nowackiej, bo to nie jest problem. Problemem to jest oczywiście to, że były te obozy koncentracyjne i że między innymi jego dziadkowie byli też więźniami takiego obozu. No ja się zastanawiam, bo nie powiedział, że zginęli w tym obozie, tak jak moi kuzyni, o których tutaj wspominałem wcześniej, prawdopodobnie przeżyli. No i tutaj należałoby oczywiście zadać pytanie, za jaką cenę przeżyli. Czy chodziło o Volkslistę? No ale to tak na, na marginesie. Proszę Państwa, ten problem, jeśli chodzi o mm, tę wypowiedź, to nie jest taki problem samej tej wypowiedzi, bo wiemy doskonale, że od lat, od w zasadzie samego początku tej trzeciej R P mamy do czynienia z tak zwaną pedagogiką wstydu, która była uprawiana i w zasadzie sterowana, można powiedzieć, przez środowisko Gazety Wyborczej.
No i pamiętamy te wszystkie wypowiedzi, między innymi na prezydenta Kwaśniewskiego, Komorowskiego, ale też i Kaczyński Lech tutaj się dołożył, bo wstrzymał ekshumację na przykład w Jedwabnej. Tak na marginesie dodam, tutaj widzicie Państwo, eksponuję taką publikację książkową, bardzo obszerną, jak widać, pod redakcją Tomasza Sommera, Jana, profesora Jana Chodakiewicza i Ewy Stankiewicz, która dokładnie załatwia, można powiedzieć, sprawę Jedwabnego. Bo e, są tutaj wypowiedzi świadków żyjących jeszcze, są dowody różnego rodzaju materialne i e, dokładnie z tego wynika, że to, co napisał Tomasz Gross na temat Jedwabnego, jest wielkim jednym kłamstwem i że wszystkie te przepraszania za Jedwabne to była taka gra, która miała doprowadzić tak naprawdę do tego, żeby z pozycji ofiar Polacy stali, przeszli na pozycję katów. Można tu jeszcze dołożyć wypowiedź Baracka Obamy z dwa tysiące dwunastego roku. No ale to jakby już nie zmienia faktu, że ta pedagogika wstydu jest kontynuowana. I ta wypowiedź pani Nowackiej wpisuje się właśnie dokładnie w tę pedagogikę wstydu. Proszę Państwa, ja myślę, że tutaj trzeba jeszcze taką dygresję zrobić. Otóż w dwa tysiące, w dwa tysiącnym roku ówczesny kanclerz Schröder, niemiecki kanclerz, powiedział takie słowa, mniej więcej postaram się to przytoczyć sens tych słów. Mianowicie chodziło o to, że niemiecka pokuta skończyła się i że co z tego wynika? Wynika z tego to, że Niemcy już nie będą więcej płacić odszkodowania, odszkodowań za drugą wojnę światową. Konkretnie chodziło tutaj o naród wybrany. No i w związku z tym trzeba, bo to jest akurat, ja się tutaj powołuję na wypowiedź święte, świetnego, świetnego naszego publicysty Stanisława Michalkiewicza, który dokładnie zbadał te kwestie i on, on właśnie Sugerował wręcz, myślę, że, że słusznie, że tu trzeba teraz znaleźć tak zwanego um, winnego zastępczego, czyli po prostu jeśli już Niemcy nie chcą płacić, bo swoje już tam zapłacili, to teraz musimy po prostu znaleźć kogoś, kto będzie nam znowu płacił, bo, bo przedsiębiorstwo Holokaust musi dalej funkcjonować. W związku z tym wypadło na Polaków. No i cały czas jest to wszystko w tym sensie przekierowywane, że próbuje się właśnie nam przyprawić tak zwaną gębę katów, że my współpracowaliśmy. Między innymi ta wypowiedź jest jakby pewną konsekwencją tego działania, że na pol- polscy naziści, prawda, zbudowali obozy koncentracyjne. No i cóż dalej o tym można powiedzieć. No, jeszcze należało może taką dygresję zrobić, że tak naprawdę to tutaj, kto tutaj w, w Polsce rządzi i jak to się wszystko ułożyło po tak zwanym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i, i, i po tej tak zwanej transformacji. A zaczęło się to w sumie, proszę Państwa, wszystko już dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku podczas spotkania Jaruzelski-Rockefeller w Nowym Jorku. Tam podczas tego spotkania prawdopodobnie, bo oczywiście możemy się tylko domyślać, nie ma dostępnych materiałów upublicznionych z tego spotkania. Natomiast chodziło prawdopodobnie o to, że już ta transformacja była gdzieś tam zaplanowana i chodziło o to, że, że jak ona ma przebiegać. Jaruzelski prawdopodobnie chciał tutaj uzyskać bezpieczeństwo dla siebie i dla tej swojej zbrodniczej komunistycznej formacji, czyli nietykalność. No i jak widzimy, te trzydzieści parę lat, które minęły, są dowodem na to, że uzyskał tę gwarancję, bo żadna krzywda mu się nie stała. Natomiast pytanie jest takie, czy nasze wyobrażenie o tym, że osiemdziesiąty dziewiąty rok i transformacja to był rodzaj wyzwolenia, czy to raczej było przejęcie nas z rąk Sowietów w ręce, powiedzmy, Amerykanów. No, jak wiemy, te ustalenia, które były, dotyczyły transformacji, były prowadzone między panem Danielem Friedem z Departamentu Stanu Amerykańskiego, czyli z Ministerstwa z, Spraw Zagranicznych amerykańskiego, i między szefem K G B Władimirem Kriuczkowem ze strony sowieckiej. A te transformacje, jak wiecie Państwo, przeprowadził już technicznie e, nasz tutaj generał Kiszczak, nasz, nasz, no umówmy się, że nasz. Także e, biorąc to wszystko pod uwagę, no to jak mówię, e, sprawa e, jest głębokiej wagi i, i to nie jest jedna, tutaj nie możemy się koncentrować na tej jednej wypowiedzi pani Nowackiej. O tyle ona jest haniebna, że a jeśli to mówi na przykład Barack Obama, jeśli to mówią środowiska żydowskie, jeśli to mówią Niemcy, no to ja ich rozumiem, bo oni chcą po prostu e, e, wybielić siebie, a zrzucić to odium drugiej wojny światowej i tych wszystkich mordów z tym związanych na, na nas. Natomiast jeśli to mówi minister rządu niby polskiego, nie? No ale aż no nie, nie, trudno mi to przechodzi przez gardło. Należałoby raczej tutaj mówić o rządzie warszawskim czy, czy rządzie Tuska. No to, to, to zaczyna być po prostu no, tragiczne, że takich mamy ministrów, którzy, którzy w ten sposób traktują naród polski, dbają o nasze interesy. Proszę Państwa, jeszcze chciałbym na jedną rzecz zwrócić uwagę przy tej, przy tej okazji. Mianowicie z treści wpisu na Platformie X pani Nowackiej wynika tak, że odpowiedzialność za te mordy dokonywane między innymi właśnie w Auschwitz-Birkenau, ponosi nienawiść, hejt, obojętność i brak empatii. Nie ma tam słowa o tym, że ponoszą to Niemcy, prawda? Jak wiecie Państwo, mamy też wspólny już podręcznik historii. Ja go nie widziałem, więc nie chcę go komentować, natomiast no, znaczy chodzi o polsko-niemiecki oczywiście podręcznik. I ja się tutaj bardzo obawiam, jak można napisać wspólny podręcznik, bo przecież nasza historia i historia niemiecka no nie pokrywają się tutaj zupełnie. A jeśli teraz jeszcze są w planach podręczniki wspólne z Ukrainą, no to ja się zastanawiam, jak będzie na przykład poruszona kwestia i jak będzie opisana kwestia mordów na Wołyniu. Czy na przykład Ukraińcy powiedzą, no tak, piłowaliśmy tych Polaków piłami, ale to były polskie piły. Czyli może, może po prostu ta wina się rozkłada po połowie, bo jakby Polacy nie dostarczyli im tych pił, czy nie sprzedali, no to oni może by nie piłowali tych, tych Wołynian, prawda? No więc no wszystko to bardzo, bardzo bym powiedział kiepsko wygląda, ale, ale wnioski musicie Państwo sami wyciągać i myślę, że musimy reagować na takie sytuacje. Nie możemy pozwolić na to, żeby nam wmawiano, żeby nas zrobiono z nas, z, z ofiar polskich, zrobiono z nas, z nas, z nas katów i żeby po prostu wywrócono naszą historię do góry nogami. No to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Państwa. Mam prośbę oczywiście o to, żeby lajkować, żeby udostępniać, żeby propagować te treści, bo jednak ciągle świadomość tych rzeczy jest bardzo niska i w związku z tym właśnie dochodzi do takiej sytuacji, bo gdyby ta świadomość była wysoka, to nikt nie byłby, nie odważyłby się wręcz w, w, sugerować takich rzeczy w przestrzeni publicznej. Także jeszcze raz dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.